Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty. Łukasz Ekier, ze mną Bartek, który szerzej znany jest wam jako ufoludek z Lombardu, co?
Siema. Oczywiście, ta, że tak.
Już takie, taki pseudonim masz, nie? Ufoludek?
Znaczy to zostało od Lombardów, k- ksywka ufoludek, no i, do, i, ta, i cały czas e, ten wózek, że tak powiem, ciągniemy. Generalnie, no, co mam dużo mówić, jest e- elegancko, dużo wrażeń jak na, na pierwszy dzień, no i czekamy na dalsze efekty.
A powiedz mi, zacznijmy tak od początku w sumie, jak, jak to było yy, na samym starcie, jak zacząłeś przychodzić do Lombardu, bo podejrzewam, że to było tak, że nie przyszedłeś tam po to, żeby yy, znaleźć się w fejmie, tylko przyszedłeś tam z jakichś, z jakichś potrzeb, tak? No bo po to się przychodzi do Lombardu, żeby coś kupić, coś sprzedać i tak dalej, nie?
Znaczy... Znaczy tak, no to, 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 to wyglądało u mnie tak, że często kupywałem, często z- sprzedawałem i często zastawiałem, także tutaj nie ma co ukrywać, e, no i tak od tego czasu e, to się prze- e, ciągło, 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 aczkolwiek no teraz wjechałem na własnego TikToka, na własnego Instagrama i też YouTube'ka, no i coś tam dzi- działałem a, i, i, no i stała się ta szansa, że jestem tu, <laughs> na tej, tak, że tak powiem, metamorfozie <laughs> delikatnej, no i co mam mówić, nie?
Dobra, a powiedz mi, jeśli chodzi o sam właśnie początek, jak przychodziłeś tam do Lombardu, nie? To bo oni nie kręcili tego na samym początku, nie? Oni dopiero wpadli na to jakiś, jakiś czas później.
Znaczy, znaczy to był jakiś czas, to było tak, że mm, to było jakiś czas temu, gdzie chłopacy tam stwierdzili, no, że po prostu będą takie kontenciki robić, nagrywki, no i ja, i, no i ja po prostu tam e, zgodziłem się na jakąś pierwszą nagrywkę, no i od tej pierwszej nagrywki do kolejnej, do kolejnej i do następnej, tak to poszło.
Okej, a jak, jak to było właśnie na początku, jak oni, oni cię zapytali, czy chcesz występować?
Znaczy nie, no to było po prostu, że no, y, chcieli po prostu, z, y, musiałem wypełnić zgodę po prostu na udostępnienie swojego wizerunku. No i po tej zgodzie, którą udostępniłem, że napisałem, no to tak się stało, że cały czas to ciągnę, nie? I tak zostało poniekąd.
Chyba nie przypuszczałeś, że po... Bo ile lat już tam występujesz?
Oj, no trochę już z, par, z parę ładnych.
No, chyba nie przypuszczałeś, że taka duża popularność cię spotka, że pójdziesz sobie do galerii w Warszawie i ludzie będą sobie z tobą robić zdjęcia, co?
No generalnie nie, nie przypuszczałem tego, ci powiem, no aczkolwiek jestem miło zaskoczony. I zobaczymy, co dalej nam e, cza- e, dzień przyniesie albo czas. No, mam nadzieję, że to będzie start na, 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 na lepsze, a nie na gorsze. I zobaczymy, co, co będziemy tu dalej działać, nie?
A powiedz mi jeszcze, jak y, zacząłeś tam występować, no to ty się stałeś takim jednym z mocniejszych bohaterów, którzy są tacy wyraziści, że ludzie cię zaczęli tam dostrzegać, inni cię, jedni cię lubią bardziej, drudzy mniej, a ty miałeś jakieś takie, y, takie yy, wrażenia, że jak ten pierwszy, pierwszy komentarz się zaczął i pozytywny, i negatywny, to dotknęły cię, czy miałeś to w dupie?
Znaczy, znaczy ja ci powiem tak, ja podchodziłem e, też, mm, że tak powiem, troszeczkę na luzaku, troszeczkę nie, troszeczkę tej spiny jednak było, ale aczkolwiek później, później, później to już e, z czasem mija i, i Już z dnia na dzień praktycznie z tych nagrywek, już te, ten stresu nie było, te, tego spięcia też nie było. E, poniekąd inni też tam pró- próbowali mnie jakoś, wiesz, e, znorać, znorać i zblokować, no ale ja się nie, po prostu nie dałem i dalej ciągłem ten wózek, nie?
Prowokować.
I nadal brnę i pokazuję, że się da.
Jesteś drugą osobą, która gdzieś tam pojawiła się w, we frikach, no bo pierwszy jest Dalton, który, który walczy w Prime. Jak ty w ogóle postrzegasz jego postać teraz? No bo on dosyć negatywnie się wypowiadał o, o chłopakach z, z Lombardu.
Znaczy ja ci powiem tak, każdy ma na to inny pogląd, każdy ma inny na to wizerunek. Generalnie ja nie będę tutaj co do kwestii Daltona od, e, tam wdrężał tego tematu, bo to wiadomo, też jesteśmy poniekąd takimi kolegami z jednego miasta, tak, dokładnie i, i, i nie ma co tutaj e, z igły widły robić.
Z jednego miasta jesteście, nie?
No i tyle, no co mam tutaj.
Dużo osób chciało was zestawić, nie? W, w pojedynku.
Generalnie no są, są nawet na, już się po, y, pojawiło na portalu, czyli na tym Facebooku i tak dalej, są screeny, są szoty zrobione, jak chcieliby zestawienie ja i Dalton w walce, generalnie no nie wiem.
A mógłbyś, mógłbyś z nim walczyć, czy nie bardzo?
Znaczy ja nie mam do tego problemu, mógłbym normalnie wyjść i tam się na, się na, na przykład napier...
A tak sportowo.
że tak powiem, i, i mam nadzieję, że no, coś będziemy do tego dążyć, nie? Żeby zrobić ten kontencik taki, jak się widzowie domagają. Mam nadzieję, że Dalton też na tą współpracę pójdzie, tam nie będzie już żadnej, tak wiesz, spiny konkretnej i wiem o tym, że na pewno pójdzie na to, bo znamy się nie, nie od dziś.
Powiedz mi, jak chłopaki z Lombardu zareagowali, jak powiedziałeś im, że dostałeś propozycję, bo podejrzewam, że z nimi rozmawiasz o tym, czy, czy powinieneś pójść, radzisz się nich pewnie, co?
Generalnie? Generalnie było tak, że <laughs> weszłem, oni już tam skądś poniekąd się dowiedzieli z internetowych stron, generalnie, czyli z Facebooka, Instagrama i tak dalej. No i co mam ci powiedzieć, no co, do chłopaków to dotarło, ja mówię, że to jest prawdą, że jadę i, i jednak coś tam się sta- będzie działo w moim życiu, no i ci powiem, też nie, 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 nie padły słowa złe od nich. Generalnie fajnie to wyszło, bo oni jeszcze bardziej mnie wspierają, nie? Tam nie ma, nie było żadnego, żadnego ej, czy kurwa nie dasz rady, czy coś, nie? Generalnie pełen luz.
Czy nie, nie, a ani też nie było tak, że ci odradzali na przykład? Okej.
Nie, nie było takich rzeczy, po prostu powiedzieli, że y, dla mnie to jest y, życiowa szansa, start po lepsze i wiesz, i generalnie i no nie mam jakiejś spiny co do chłopaków, bo z chłopakami też współpracuję, pomimo to, że swoje robię.
To super podejście.
Aczkolwiek no zobaczymy, co czas pokaże i no i co dalej, nie?
A jak właśnie y, reagujesz na to, bo, wczor- bo jakiś czas temu rozmawiałem wczoraj, albo to kilka dni temu, rozmawiałem z Daltonem i on powiedział, że y, to on założył ten kanał y, od chłopaków, że on y, to rozpromował i on jest taką główną postacią i nic im nie zawdzięcza i nie jest im wdzięczny za nic.
Generalnie to jest ciężki temat, ci powiem, bo Ani tu nie będę ga- y, na chłopaków.
To, to, nie mów, to nie mów o sobie, to nie mów o, nie mów o Daltonie, tylko powiedz o sobie. Jak ty na to, jak ty to postrzegasz?
Ja, na, ja to powiem krótko. Każdy ma swój e, wgląd na to całkiem inaczej. Ja też podchodzę do tego inaczej. Chłopaki tak samo też inaczej na to patrzą. On też inaczej, także wiesz, tu nie ma, tu nie ma co rozgryzać e, obydwu stron.
Jak ty patrzysz?
Ja patrzę na to, że po prostu przyjechałem tu po lepszy start i po, po to, żeby tu wygryźć pewnych ludzi i, i pokazać.
Ja, to ty zadymiarz jesteś taki. Ja myślałem, że ty jesteś, ja myślałem, że ty jesteś właśnie taki spokojny, że, że yy, ufoludek jest taki bardziej, wiesz, stonowany, a ty jesteś tutaj, widzę, taki roz, rozbrykany.
Znaczy, znaczy no ja tu... Znaczy ja też... Ja tu przyszłem po, też po pewne zwycięstwo, po lepszy start w życiu, pokazać, że się da, kurwa, i nie ma żadnych miękkiej, miękkiej gry, także wiesz, jestem mega też trochę mega przygotowany co do, co do, tych, do tej walki.
Okej. A ile trenujesz już?
Już pe, pe, pełny etap był takim e, przygotowań. Nie będę zdradzał co i gdzie i na co.
Okej.
Kto mnie przygotowywał?
Ale, ale z, mies- z miesiąc trenujesz?
No teraz by był ten miesiąc, nie? Gdybym tak, gdyby, gdyby, gdyby tak na pełnej, że tak powiem, kurwie wjechał i, i bym to dopiął do, na ostatni guzik, mam, no jestem w stu procentach pewny, że by mi się to udało wygrać.
Okej, no to no sporo. Okej. A teraz już zmieniasz swoje życie, czyli nie wiem, zdrowiej się odżywiasz, nie pijesz alkoholu,
Znaczy teraz popadł, po, znaczy to było, to było, to było tak, że tutaj o, z kolegą Kamilem miałem pewną rozmowę. Generalnie Kamil powiedział, wybierasz albo lepszy sobie start w życiu i dążysz, nie pokazując się tak jak do tej pory i robimy z siebie normalnego faceta, gdzie normalny ubiór, normalne odżywianie, zero alkoholu i no i tak dalej, nie?
zero alkoholu, imprez.
Szczegółowo powiem, że jest kurwa nawet lepiej, czuję się lepiej o wiele, po badaniach jeszcze lepiej wyszło, no jest taka pozytywna energia co do tego wszystkiego.
Zdrowiej, nie?
Także ci mówię, że jest pełna pizza i do przodu idzie, idzie, nie?
Czyli Fame M M A dało ci, no, takie le, le, lepsze, tak, i lepsze, lepsze, lepsze samopoczucie, nie?
Ko- kopa do życia. No generalnie jestem mile zaskoczony co do nawet i tych zakupów, że mogłem z Bogdanem się spotkać. To jest mega, mega, mega dla mnie kurwa coś takiego pięknego. Yy, co mam tu mówić? <laughs> Generalnie dzisiaj jest dzień pełen.
Nie, czy jesteś zadowolony z tego wszystkiego? Ale ogólnie, ogólnie, jeśli chodzi o, o dołączenie do Fame'u, o, tą, o ten wybór, że będziesz się bił, treningi, ta zmiana życia, czy to jest...
No, no tak, no ci powiem, jest mega, mega sztos, mega sztos.
Czy jesteś szczęśliwy? No dobra, a powiedz mi, bo to, yy, ja zapytam, bo nie wiem, te pieniądze, które zarobisz w Fame'ie, tak jednorazowo, to są największe, jakie zarobiłeś w swoim życiu?
<laughs> No. Szczerze?
Tak jednorazowo, wiesz o co chodzi, że w miesiąc na przykład.
Jednorazowo to pewnie tak, bo takich pieniędzy nie miałem jeszcze w, w rękach, aczkolwiek w, y, mam plan, jak je już rozplanować co do mojego, do mojej stylówki, do, co, co, Co do zmiany mojego życia, nie?
No, to, to, to jakie masz plany?
No plany na pewno są takie, żeby się troszkę odkuć od y, tego złego na pewno y, złego towarzystwa, gdzieś na pewno y, pójdą zmiany w stylówce, pójdą pewno pieniądze na jakieś mie- mieszkanko wynajęte, żeby się odciąć pępowinkę tego od mamusi, od tatusia, wiesz, żeby zacząć jakiś lepszy starcik. No i, no i żeby pokazać ludziom po prostu, że chcę te, to robić i że jest zmiana, nie?
Że zmiana po prostu. Okej. Dobra, powiedz mi jeszcze, jeśli chodzi o, o chłopaków z Lombardu, ty dalej będziesz występował?
Na pewno będę występował, bo chłopacy nic mi takiego nie zrobili. Generalnie będę też swoją tutaj część, e, taki kąsek drobny e, tutaj wdrażał.
Czyli sam jeszcze wychodzisz z jakąś inicjatywą, że im będziesz coś dawał, jakiś content, tak?
Jeszcze, no jeszcze, jak, jeszcze, coś, jeszcze, jeszcze coś, jeszcze coś tam będziemy dogryzać.
No to super, no to jest, to jest ekstra. Czyli ty, ty będziesz zyskiwał na nich, a oni też na tobie, nie?
A oni to, no taka wspólna wymiana.
No to jest tak. To, to jest chyba najlepsze, co można zrobić, nie?
I generalnie ja tu nie mam nic przeciwko, bo i chłopacy tutaj mi pom- tutaj mega pomogli. Jak przychodziłem, czy sprzedawać, czy zastawiać, czy oddawać. No i to tyle. Nie mam tutaj...
A ty tele, telefon teraz masz, bo ty zawsze telefony...
Znaczy mam tale, telefon na obecny iPhone'ika tak y, S coś tam osiem i jestem mega zadowolony z niego.
O. No.
I nie wiem, czy nie pójdą jeszcze lepsze zmiany, żeby coś lepszego sobie kupić.
A to tylko w Lombardzie możesz u nich, nie? Żeby wiesz, żeby była, żeby była transakcja, nie? No śmieję się tutaj oczywiście, nie?
No tak, tak, tak. No ja będę chciał coś zmieni- zmienić na pewno telefon, aczkolwiek no zobaczymy, jak to się wszystko rozegra, nie?
Dobra. Jest to pytanie, bo to zobaczymy, czy to w ogóle pójdzie, bo nie wiadomo jeszcze, jaki będzie przeciwnik, ale wiesz coś w ogóle o swoim przeciwniku? Jeśli...
Generalnie nic nie wiem, wiem tylko tyle, że jestem mega nastawiony, mega przygotowany. Generalnie chcę mieć jeszcze bardziej to dopiero na ostatni guzik, no i tyle. Co mam tu dużo ro- rozgryzać, że pewno będzie tak, że troszkę stresiku będzie przed tym wyjściem i tak dalej, nie?
No to na pewno, to zawsze jest.
Generalnie, ale będę dążył do tego na tych treningach, żeby to bardziej jakoś emocjonalnie dopiąć na ostatni guzik, wiesz, postarać się o to, żeby to jak najlepiej wypadło i, i nie było takiej lipy, nie? Że mówię tutaj jedno, a, a zrobię drugie, że wyjdę jak...
No ale jak trenujesz, to wiesz, to przegrać można zawsze, ale jak, jak jesteś przygotowany, to nie ma, nie ma sobie, nie, nie, nie będziesz miał sobie nic do zarzucenia, nie?
Także wiesz. No ja ci powiem, że te treningi były też troszkę wykańczające. Było, były takie starty, że z początku nawet nie umiałem uderzać. Teraz już jest to wdrożone w moją, w mój, w mój trening. Generalnie fajnie, zadowolony jestem z, z tej osoby, która mnie trenuje, bo naprawdę przykłada tutaj serducha wielkiego i nawet, że tak powiem, pod jajami leci, ale trzeba dążyć do tego, żeby tutaj spiąć się na pełnej piździe i zrobić najlepszą formę do tego, do tej walki, nie?
No pewnie, że tak. Bo pokaż jeszcze na ten, na koniec tatuaż, bo widziałem, że masz. <laughs> To jest, to jest mocny tatuaż, nie?
Bo, no, tak generalnie to było, ogólnie to było, yy, że tak powiem, wdrożone w moje TikToki i tak dalej.
Nie podzostał, nie?
Był jakiś yy, do tego tatuażu kontencik robiony.
Okej.
Ilość tam tych e, lajków, czy tam e, czegoś, e, tych TikToków, albo Instagramów, wiesz, i tak dalej. Jakiś tam kontakt był, mniejsza z tym, nie będę tu rozgryzał na szybko e, i co? No i się stało, że ilość tych e, polubień, followersów i tak dalej, tych serduszek e, i tak dalej, cały czas do góry szło, no i padło.
Cały czas do góry, nie?
E, było, był moment, że wpadliśmy na, po, e, na pomysł tutaj e, z, z koleżką, że zrobimy dziarę, nie? No i ta dziara jednak powstała.
No, fajna pamiątka, nie? Zawsze będzie.
Tak, no pa pamiątka jest pamiątką, ale, ale tak jak mówię, no to było już w planie, nie?
Dobra, to czekamy na, na przyszłe konferencje, no i, i zobaczymy, jak sobie poradzisz w oktagonie, nie?
Dziękuję.
Dzięki wielkie.